W lesie dziś nie zaśnie nikt 2. <laughs> Co to ma być? Tak się zastanawiałem, czy twórca pójdzie tym samym tropem co w jedynce, czyli będziemy mieć horror z przymrużeniem oka, czy rzeczywiście nie. Pójdziemy pełnoprawnym horrorem, będzie rzeczywiście slasher, będzie się lała krew i tak dalej, jak mieliśmy to również w jedynce, czy rzeczywiście przymrużenie oka będzie coraz większe. Ale zanim recenzja, to cześć, nazywam się Marcin Skruch. Jeżeli kochasz takie omówienia, to pamiętaj o trylogii prawdziwego horrormaniaka. Więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Wydaje mi się, że twórca chyba sam do końca nie mógł się zdecydować, czy pójdziemy w komedię, czy w horror, bo o ile rzeczywiście, tutaj mam zapisane, że dobra akcja jest z Andrzejem Grabowskim na początku. Rzeczywiście powiedzieć, że Andrzej Grabowski jest dobrym aktorem, no to po prostu jak wyważyć otwarte drzwi, to jest bez sensu. To każdy, kto rzeczywiście przez kilka lat chociażby oglądał Świat według Kiepskich, tak, Świat według Kiepskich, bo rzeczywiście zrobić komedię w takim stylu to jest dosyć trudno.
O to jest kurde pytanie.
Czy chociażby postać Goebbelsa, czy różnego rodzaju inne postacie, w których się wcielił w filmach Marka Koterskiego i tak dalej, i tak dalej, Kazimierza Kutza i rzeczywiście całe gro tego. Tak na dobrą sprawę on pojawia się w filmie na początku przez kilka minut, ale potem rzeczywiście film w pewien sposób ginie. Bo okej, mamy rzeczywiście tą fabułę, coś się dzieje, pojawiają się nasze dwa bliźniaki z poprzedniej części, dwaj bracia z poprzedniej części, dokładnie wiesz, o co mi chodzi i jak najbardziej jest dobrze, mówię, o rzeczywiście będzie fajnie, tym bardziej, że Julia Wieniawa również jest, mamy fajnie to wszystko połączone z jedynką. Akcja tego filmu toczy się bezpośrednio po wydarzeniach z pierwszej części, więc rzeczywiście nie jest to, że 20 lat później, Halloween H20, nie, to nie tym razem, to rzeczywiście akcja jest od razu, ma być jazda, jazda i przyznam szczerze, że zaczynamy z grubej rury, bo mamy wampiry w ogóle, o co chodzi? Miałem od razu skojarzenie z Blade'em, tylko brakowało rzeczywiście takiej techniawy, takiej porządnej muzyki, która tam rzeczywiście miała miejsce. Nie trudno się domyśleć, że to jest oczywiście marzenie, w jakiś tam sposób powiedzmy sen naszego głównego bohatera, no ale później im głębiej w las, tym się okazuje, że tam jest tartak, nie ma drzew i po prostu jest jedna wielka lipa. Gdyby to poszło obojętnie w którą stronę, horror, komedia, bym to zaakceptował jak najbardziej. A tak naprawdę przez pierwsze pół filmu mamy horror pełną gębą, bo rzeczywiście potworasy, które tam się pojawiają, właściwie jeden potwór, dowiadujemy się więcej szczegółów później, już w drugiej połowie, ale jest jak najbardziej. Jest hardcore, jest grubo, leje się krew, mamy wyrywane serducha, flaki, wszystko lata. Rzeczywiście, jeżeli jesteś fanem gore, to pierwsze 45 minut tego filmu to jest coś, co tygryski lubią najbardziej dla ciebie właśnie, ale później reżyser stwierdził, że ja już horror robiłem, to był poprzedni, to może teraz się pobawię konwencją, bo scenariusza mi brakło, bo wystarczyło tylko na 40 minut, to no, to teraz ja coś napiszę, a napiszę to Nie mam pojęcia, co napiszę. I tak to rzeczywiście wygląda. Jaki jest mój zarzut? Po pierwsze, bezsensowne według mnie było wzięcie, bo dla mnie, jako osoby, która lubi kabarety i dobrze wiesz, że często je cytuję w swoich recenzjach,
Jesteście tutaj. Tak. Dziękuję wam.
wzięcie dwóch aktorów z kabaretu na koniec świata. Mowa w tym momencie o Sebastianie Stankiewiczu, który wcielił się w rolę Mariusza, a także Izabeli Dąbrowskiej w rolę Janeczki wcielającej się, jest nieporozumieniem, bo ja w tym momencie wiem, że to będą postacie na wesoło. W ogóle cały koncept świetnie. Przyznam szczerze, świetnie wyśmiewający się z wojsk obrony terytorialnej, gdzie to jakaś flaga normalnie, swastyka i tak dalej. Rzeczywiście to jest dobrze zrobione, to jest fajnie oko puszczone, ale to nie sprawia nagle, że ten film staje się zjadliwy, bo pomimo tego, że mamy kilka rzeczy związane właśnie z Janeczką, Lech Dybik, naprawdę fajna rola, uwielbiam go, widziałem go już o 100 tysięcy razy i dawno, dawno, dawno temu. Jeżeli nie wiesz, o kim mówię, to jest ten gentleman, który pracuje w sklepu i sprzedaje hot dogi. W tym momencie dokładnie powinieneś wiedzieć, powinnaś kojarzyć, o kogo mi chodzi i jak najbardziej według mnie obsada aktorska jest dobra, ale dobra do komedii. Ale, no właśnie, ale o co ci chodzi, Skruch? Przecież mówisz, że jest komedia. Jest komedia, ale no właśnie, tylko od 45 minuty. I twórcy dają nam, wrzucają, że to jest jak najbardziej horror pełną gębą, będzie mocno jazda.
Jazda, jazda, jazda!
Tak też film jest reklamowany. Potem jest takie słowo, jeżeli chodzi o na YouTubie, clickbait, prawda? Rzeczywiście, że o, rzeczywiście będzie to i to. I dostajemy nie to, co nam proponują twórcy, tylko jakąś ściemę, jakieś nic fajnego. I o ile z tych postaci można było zrobić dużo więcej, no to tak zastanawiam się, po co? Bo gdyby, jak już mówiłem wcześniej, gdyby powiedzieli od początku, to jest komedia, robimy sobie jajo, będzie fajnie, będzie wesoło, to byłoby rzeczywiście fajnie, bo trójka będzie w przygotowaniu, przynajmniej tak wynika z fabuły. A tutaj po prostu chyba twórca niespecjalnie wiedział, czy chce zrobić w ten sposób, czy w ten sposób. Zrobię, Netflix dał kasę, jakoś to będzie. Technicznie film nie jest najgorszy, bo co prawda można byłoby się czepiać tego, że noce były kręcone w dzień, później były jak najbardziej oczywiście tego. Termin, przyznam szczerze, termin mnie wkurzał. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taki instrument. To taki wyjący i tak dalej, bardzo często używany między innymi w Star Treku wiele, wiele, wiele lat temu. Niespecjalnie mi się podoba, ale to akurat moja preferencja tylko i wyłącznie. Ale ten film to jest jedno wielkie poplątanie z pomieszaniem. Nie będę już wspominał o scenie seksu potworasów.
Przestań, bo się spawiuję.
Sam koncept w ogóle, że one się porozumiewają, że one gadają w ten, a nie inny sposób, to się ma nijak do jedynki. Bo pamiętaj, moje oczekiwania były jak najbardziej związane z tym, co widziałem w jedynce, co reżyser tam mi zaproponował i powiedział, ok, w tą stronę, w tę stronę pójdziemy, w tę stronę podążymy. A tutaj No, dziękuję bardzo. Muszę przyznać, że ten film nie bardzo sobie radzi ze sobą. Fabuła się zgubiła dawno temu. Postacie są tak naprawdę szczątkowe. <laughs> Zresztą ktoś powiedział, że to jest chyba najlepsza rola Julii Wieniawy. Możliwe, bo przez większość filmu jej nie widzimy. Jest rzeczywiście schowana za charakteryzacją, za maską, wrzodami, soczewkami kontaktowymi i tak dalej, i tak dalej. I muszę przyznać, że to jest jak najbardziej in plus. Aktorsko film sobie daje radę, ale jeżeli mamy mówić o jakimkolwiek ciągu przyczynowo-skutkowym, ja wiem, że to jest slasher, to jest horror, ale nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę, jakimi prawami rządzi się ten gatunek, tudzież podgatunek, no to takie rzeczy nie mogą mieć miejsca. Takie sprawy wydarzają się, oczywiście, że tak. W piątku 13 48, w Halloween 24, w Koszmarze z ulicy Wiązów 384,5. Ale to już w tym momencie jest dno, to już jest dno dna, to już jest szlam, szlaka i tak dalej, i tak dalej, cytując kolejne kabarety. Więc przyznam szczerze, że gdyby ten film, jak już mówiłem i to będę niemalże powtarzał jak mantrę, gdyby on podążył albo ścieżką horroru, albo ścieżką komedii, byłbym w stanie to zrozumieć, byłoby fajnie, a nie, że na zasadzie do połowy jest tak, a potem zmienimy, a potem może nie, bo na końcu to oczywiście znowuż jest poważnie, jak najbardziej, no bo wiadomo, że jeżeli ilość łapek w górę, czy tam tych wyświetleń na Netflixie będzie się zgadzała, to będzie kolejna część, to twórcy znowuż będą mieli, to Bartosz Kowalski dostanie kolejne pieniądze na to, żeby zrobić nową wersję, nową część i tak dalej, i tak dalej. Ale domyślam się, że jeżeli jedynka była czymś nowym, czymś fajnym, nie było to coś rewolucyjnego, nie wymyślili koła na nowo, ale pokazali, że oczywiście, że tak, Polak potrafi, a potem koncept jest nie najgorszy, no to tutaj tego nie ma. Wizualnie film broni się, muszę przyznać, aktorsko również, ale jeżeli chodzi o fabułę, tudzież straszenie albo humor, no niestety nie daje ten film radę. Dlatego zastanawiałem się, czy ocenić ten film źle, czy bardzo źle. Dlatego ja przyznam szczerze, daję 4 na 10 i odradzam. Naprawdę nie oglądaj tego filmu, chyba że nastawisz się na to, że okej, ja pójdę zobaczyć, co to jest rzeczywiście i jak to się je. Już wiesz, że to nie jest horror, już wiesz, że to nie jest komedia, to jest po prostu cholera wie co. Kiedy wyszukiwałem ciekawostki do tej recenzji, żeby tobie je sprzedać, to okazało się, że jest ich 0. Tyle ich jest na Filmwebie, tyle ich jest na IMDb, tyle ich jest gdziekolwiek. Więc krótko mówiąc, ten film, o nim już jak najbardziej w tym momencie zapominam, nie ma go. Jutro będzie kolejny film, kolejny dzień i kolejna szansa na to, żeby zapomnieć o tym czymś, bo filmem tego bym nie nazwał. A jeżeli tobie podoba się nie ten film, a ta recenzja, to udostępnij ją na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i przy okazji kolejnej recenzji widzimy się za tydzień. Cześć!